O, teraz dobrze. Szwajcarski motocykl Condor. Napęd na wał. Piękny. Do sprzedania. Ale jakie duże tarcze hamulcowe, bębny.
Bębny, potężne.
Potężne bębny, potężny tutaj.
I ma biegi górskie, biegi normalne.
Potem, po, potężna skrzynia biegów. No. A tu z przodu pod tą kopułą to co, zapłon?
E, tak, prądnica.
A tu w tej, a to tłumik.
To jest tłumik, a wyjście z kołobłotnika tłumika.
O, a tu jest taka cienka rurka, no ciekawe.
Możemy go jeszcze raz pyrknąć.
Z tyłu na suwakach, tak jak te M. A prędkościomierz nie działa.
No coś się kurde zawiesił, czy linka, czy coś, ale pali ząbeczka.
A te puszki to są na klucze i na piwo, tak?
Tak, tak. Albo na małpkę. <laughs>
<laughs> No fajne. A które to, który to rok?
Ten jest chyba czterdziesty dziewiąty rok. Albo pięćdziesiąty, albo czterdziesty dziewiąty, bo ten na ramie jest wybite, bo na tabliczek nie miały znamionowych oryginalnie.
Ale są szwajcarskie papiery, czy nie? Jak,
Nie, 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 jest bez dokumentów niestety.
jakaś orientacyjna cena?
Coś koło trzech dych jest wystawione teraz na popularnym serwisie aukcyjnym.
Aha.
Numerycznie zgodny, pali ząbeczka.
No.
No, trzeba dopieścić, bo, bo stał ponad piętnaście lat nie, nie jeżdżony.
Unikat. Myślę, myślę, że niewiele takich w Polsce jest, co?
No, myślę, że nie więcej niż dziesięć, chociaż nie wiem. Nie będę tutaj się wymądrzał, bo może ludzie mają, a nie jeżdżą.